I czy początek jest blisko? Wieczność. I czy początek jest blisko? Wieczność przed obliczem Boga. I czy początek jest blisko? Wieczność przed obliczem Boga. Wieczność uniesiona Panna młoda do nieba. Czego nam trzeba, siostry i bracia, łaski Chrystusa Jezusa i od grzechów się odwracać. Łaski, bo jakbyśmy mogli zbawić się sami. Łaski od Pana naszego, łaski żywej wiary. Ten marny świat opróżnia czaszki i czarmary diabła. Mówią nieszczęścia chodzą parami, a to cała armia od dawien dawna, dawien dawna. Siostry i bracia wciąż się martwią o nas, widzę ból i cierpienie, ich samotność mocniejsze coraz emocje. Nie obce lęki, pseudoleki na to. Demony pchają się do serc, paralizator. Puste komory bez światłości, światła. Potwory wciąż się karmią naszym strachem. Diabeł kłamca, my ból pod maskami obojętności, kpiny bez pokory, pycha, pozory. Tak sobie nie radzimy sami. Tak sobie nie radzimy sami. Tak sobie nie radzimy sami. Tak sobie nie radzimy sami, sami. Tak sobie nie radzimy sami, ja. Tak sobie nie radzimy sami, ten świat tworzy fikcję, umieramy chcąc żyć, naśladując establishment bestia. Jeszcze dziś ten tworzy grunt pod swoje plany. Wilki w owczych skórach, boski bałwany, ich porażka jest pewna. Nasze zwycięstwo to Boża łaska dla nas, wąska droga, przykład z naszego Pana, wiara. I czy początek jest blisko? Chciałbym coraz bardziej, ale bracia i siostry wciąż się o nas martwię. Wiem, że to wszystko jest martwe i nie tak jakby, bo przeminie, a początek będzie nagły, kiedy przyjdzie nas Bóg Jezus Chrystus. Każdy padnie na kolana i nie będzie nic już ważne dla nas. Siostry i bracia, modlę się za was, chociaż mnie złość zjada czasem, a widzę siebie, was, was w sobie i to nie jest takie łatwe oprzeć się temu, co kusi tu mnie, ale znam dwa najważniejsze przykazania, o was jest to drugie. Siostry i bracia, siostry i bracia, o was jest to drugie, o was jest to drugie.
Lecz gdy faryzeusze usłyszeli, że zamknął usta saduceuszom, zgromadzili się wokół niego. A jeden z nich, znawca zakonu, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie jest największe? A on mu powiedział: Będziesz miłował Pana, Boga swego, z całego serca swego i z całej duszy swojej i z całej myśli swojej. To jest największe i pierwsze przykazanie. A drugie podobne temu: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się cały zakon i prorocy.